Dzień dobry, dobrze powitać Was tutaj znów na dwudziestym siódmym spotkaniu młodych w Wołczynie. Ja jestem Zuzia, to jest Bartek. Bartek, przedstaw się.
Ja jestem Bartek.
Wspaniale. Który to jest Twój raz na Wołczynie?
Jestem na Wołczynie w sumie już piąty albo szósty raz. Może na początku jeszcze jako uczestnik, później, później jako animator. Teraz już bardziej od tych spraw technicznych, ale, ale każda, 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 każda osoba się tu przydaje i każda osoba cieszy, że jest, tym bardziej po ostatnim roku.
Wspaniale, czyli rozumiem, że najbardziej podobają Ci się ludzie, którzy tutaj są. Ten klimat.
E, Najbardziej to podoba się oczywiście Boża obecność, Pan Jezus, ale, ale rzeczywiście ten klimat, który tutaj się tworzy, ta jakby wspólnota, która się zawiązuje, jest czymś ważnym i to rzeczywiście czuć co roku, także wydaje mi się, że, że to jest ważny element spotkania, który, który gdzieś tam później każdy, każdy wspomina, który tylko przyjeżdża.
Pan Jezus. Piękna sprawa. Czyli przyjeżdżasz sobie na taki Wołczyn i czego oczekujesz?
Czego oczekuję? Oczekuję tego, że w drugim człowieku i w, i w tym wszystkim, co się tutaj wydarzy, po prostu będę odnajdywał i będę widział Boga. I, i, i też przez to, przez to co, co może, co może dam drugiemu człowiekowi, to też przy okazji otrzymam od Boga więcej niż, niż bym sobie tylko oczekiwał.
Wspaniale. Jeszcze jedno mam pytanie do Ciebie.
Oczywiście.
Hasło tegorocznego Wołczyna jest zrozumieć. Co Ci się od razu na myśl rzuca?
Co mi się rzuca na myśl?
To jest dobre pytanie. Hasło jest bardzo tajemnicze, ale zrozumieć, jakbym miał określić, to przede wszystkim no jest to spotkanie młodych. Każdy, każdy, każda osoba młoda gdzieś tam na swoich pewnych etapach życia staje przed pytaniami, jak coś rozumieć, jak coś, w jaki sposób coś interpretować, dlatego wydaje mi się, że, że gdzieś tam tutaj postaramy się na niektóre z tych pytań poodpowiadać.
Bardzo dobrze, bardzo dziękuję za odpowiedzi na te pytania.
Dziękujemy również.
Do zobaczenia!
Ciał i dusz przymierze. Tu rodzi się życie i karmi się wiarą. Dom ich kościołem, kościół ich domem. Tu miłość dojrzewa, stając się ofiarą. Tu miłość dojrzewa, stając się ofiarą. Kto ma ducha słów, tych słucha, sercem dziecka je przyjmuje. Kto bez ducha nie chce słuchać, planu Boga nie pojmuje.
Przekażemy ten symboliczny klucz do bram, chociaż bram nie ma w Wołczynie, ale symboliczny klucz do bram miasta. Bracie Piotrze, zapraszam do siebie. Rządźcie, uczcie, pouczajcie i bądźcie zawsze z Wołczynem. Nigdy nie przestawajcie. Klucz do miasta dla was.
Więc zanim nastąpi oficjalne otwarcie dwudziestego siódmego spotkania młodych w Wołczynie, tymże kluczykiem przekręcimy go trzy razy. A teraz perkusja tam w te werble. dwudzieste siódme Spotkanie Młodych w Wołczynie pod hasłem Zrozumieć uważam za otwarte! I teraz pełni spontaniczności, w radości, tańcząc, nie rzucając krzesełkami, tańczymy hymn dwudziestego siódmego spotkania młodych w Wołczynie.
Utkałeś mnie w łonie mej matki, pod jej sercem cudownie złożyłeś. Tchnąłeś ducha, więc żyję i kocham.
Spontanicznie się gibiemy.
Chcę być taki jak, jak mnie stworzyłeś. Chcę być taki jak, jak mnie stworzyłeś.
Stworzyłeś nas, mężczyzną i kobietą.
To nasze święte życie Twoje od poczęcia. Ciało nasze jest Twoją świątynią, gdzie dusza spotyka swego oblubieńca, gdzie dusza spotyka swego oblubieńca. Kto ma ducha słów tych słucha, sercem dziecka je przyjmuje. Kto bez ducha nie chce słuchać, planu Boga nie pojmuje.
I wszystkie ręce w górę! Chrystus jest królem! Chrystus jest Panem! Na wieki wieków amen! Oddajmy Panu chwałę! On jest królem, On jest Panem! Wszystkie ręce w górę! Chrystus jest królem! Chrystus jest Panem! Na wieki wieków amen! Oddajmy Panu chwałę! On jest królem, On jest Panem!
Jest jedna cudowna, dobra nowina. Jezus Chrystus, który oddał za ciebie życie. Tylko tą prawdę trzeba odkryć, zacząć smakować. Dziś Pan Bóg daje nam dotknąć tej prawdy miłości Pana Boga właśnie u samych początków, kiedy Bóg stworzył cię, stworzył cały świat z miłości, stworzył ciebie z miłości, stworzył ciebie do miłości, stworzył ciebie dobrym i pięknym.
Z pokorą Twą, o prosty święty cieślo, w prostocie Twej i w pracy dzień za dniem trudziłeś się tak jak my, a przy warsztacie Twym dałeś Panu modlitwę oraz trud. Tyś wiarę miał, że Boże obietnice wypełnią się, jak ojcom przyrzekł Bóg. Za nami w niebie się wstaw i uproś nam ten dar, aby słuchać i spełniać Pana głos.